Witam wszystkich. Kolega do mnie zadzwonił i mówi: przyjedź, mam coś fajnego dla ciebie, to zobaczysz. Micha mi się cieszy, ale wy już pewnie po miniaturce widzieliście, co to jest. Także jadę, jadę. Zaraz zobaczymy, co tam będzie na mnie czekało. Jak już widzicie, jest to kombajn. Kombajn John Deere T670i Hillmaster. Jedziemy na pole. O, jest sprzęt. Zaraz wejdziemy. T670i. To jest mój kolega Paweł. Cześć, Paweł.
Cześć, witam.
On będzie operatorem kombajnu. Zaraz będziemy go szczepiać. Tutaj jest pole z rzepakiem. I zaraz zobaczymy, co to pokaże. Pomógłbym ci, ale nie czytałem instrukcji obsługi. Nie wiem, za co się złapać. Teraz kombajn robi autotest headera. Stół mamy wysuwany. Tam jest nawet podziałka fajna. Widać, na ile się wysuwa. Tak wygląda z środka, z kabiny. Powiem wam, 9 metrów header jest już,
Jest na co popatrzeć.
jest na co popatrzeć, jest, no jest głowa lata na boki, na lewo, na prawo, prawda? O, to już, no ale też i do zbiornika leci. To ja to tak jakbym 2,5 raza przejechał. Niby dopiero zaczęliśmy, a to już kurde nasypane pod szybkę jest. Elegancko. Fajnie tutaj w zbiorniku jest, najpierw jak zaczęliśmy, to tak sypało się tam w rogu, dołem, później taki tutaj po środku i teraz
11 tysięcy litrów mamy w zbiorniku.
zbiornik 11 tysięcy litrów. No właśnie, ja tutaj
Przy gęstości 60 parę można 7 ton złapać.
Tak.
Rozbieżnik.
Bardziej może o tych parametrach tego kombajnu tutaj powie Paweł, bo ja to co tam, tylko tyle co widzę z zewnątrz i wiem tyle, że silnik ma 450 koni. <laughs>
Silnik 450 koni, 9 litrów, dwie turbiny.
Musisz trochę głośniej mówić, bo to będzie słabo słychać.
Tak, 9 litrów mamy, dwie turbiny, 455 koni chyba, z tego co wiem.
Tak.
Co to więcej w układzie napędowym. W samym napędzie mamy napęd na 4 koła. Z tyłu są silniki hydrauliczne, które nam napędzają tylną oś. Możemy przy zjazdach z góry sobie zwalniać kombajn tylną osią. Mamy układ Hillmaster. Na skłonach do 22% możemy sobie jechać całkowicie w poziomie. Bardzo przydatne na tych skłonach. Wtedy układ czyszczący pracuje na pełnej wydajności. Wygoda dla operatora, bo nam się siedzi wygodnie. Zbiornik ziarna możemy sobie do pełna nasypać. Na razie tak przy miedzy powoli,
Tak, przy miedzy powoli.
4,5 km na godzinę. Później jak się rozpędzimy do 5 razy 9 metrów, można śmiało 4,5 hektara na godzinę wykosić.
Tak, 4,5 hektara na godzinę to już jest ładny wynik. No ja ostatnio przy plonie 3 tony z hektara położyłem 3 hektary w 2 godziny. No ale jednak to John Deere to jest John Deere, one tak mają, że musi mieć masę,
Musi być wypełniony dokładnie, żeby...
musi być wypełniony. Wiadomo, tu jeszcze może coś polecieć, bo tutaj od miedzy powolutku, ale później jak się rozpędzimy, to powinno ładnie tutaj.
Mamy układ wielobębnowy. Główny bęben mucący, potem jest bęben nasiębierny, który bierze materiał na siebie, nie przełamuje go i podaje do trzeciego bębna separującego. Kombajn jest bardzo wydajny, jak na klawiszowy kombajn.
Tak, tak, właśnie dla przypomnienia, to już też się dowiedziałem, że tu jest kombajn klawiszowy, 6 klawiszy.
Możemy sobie uruchomić nawigację, tylko mamy na razie antenę nieskalibrowaną, będziemy mieli więcej miejsca, skalibrujemy antenę i będziemy latać na nawigacji.
No właśnie, to jeszcze, że tak powiem, pierwsze godziny są tego kombajnu. Zaraz tu jeszcze przyjadę się z kolegą, bo ja też tutaj za bardzo długo nie mogę z nim tu siedzieć, bo wiecie, że zaraz też uciekam w pole. Ale jeszcze
Lecisz pod głos.
nagram jeszcze z zewnątrz, jak to wszystko wygląda.
Tak, przy takim szerokim headerze to właśnie już nawigacja jest niezastąpiona. No, ciężko upilnować jest. Ale kombajn nawigację ma, antenę będzie miał skalibrowaną, to guziczek i do przodu, jak to się mówi.
Opcjonalnie jeszcze można do tego dołożyć funkcję Machine Sync. Ciągnik, żeby miał też tą funkcję, możemy z kombajnu sterować ciągnikiem, podjeżdżać sobie ciągnikiem, regulować bliżej, dalej, szybciej, wolniej.
O kurde.
Wszystko z kombajnu widzimy, na rurze mamy kamerę. Widzimy, gdzie mamy sypać naprzód, na tył.
No to szacun, no takich rzeczach to jeszcze nie wiedziałem.
Możliwości są ogromne.
No, kurczę, zapełnia się. Wiem, że nie powinienem tego wychodzić, ale wyjdę sobie tutaj zobaczę, bo to jestem ciekawy. No, nie dojdę do zbiornika. Myślałem, że dojdę do zbiornika, ale niestety.
Z tyłu mamy wejście. Właśnie jeśli chodzi o budowę kombajnu, jest bardzo wygodne.
No, od tej strony nie wejdę.
Z tyłu mamy wejście, mamy schodki, możemy sobie wejść do zbiornika. Mamy tam takie przysłony, które możemy zdjąć. Jest dostępny cały silnik. Możemy go sobie śmiało przedmuchać.
No to jak już wstępnie oglądałem właśnie to tak, wszędzie jest dostęp, silnik na wierzchu.
A coś o headerze jeszcze nie wiem, czy mówiliśmy. Header mamy X z automatycznie wysuwanym stołem.
No to pokazałem wcześniej jak tam, że... Znaczy no, powiedziałem, że wysuwany, ale tak jak mówisz, header wysuwany, bardzo fajna sprawa, no to jest poezja, nie?
Przestrojenie na zboże, jakbyśmy chcieli zboże zakosić za godzinę. 5 minut praktycznie tylko ściągamy kosy, wsuwamy stół i jedziemy na zboże.
5 minut, no. No tak, zobaczcie, tutaj nawet jest rozdzielacz łan.
Rozdzielacz łanu zawsze przy sobie.
Tak, zawsze przy headerze. Dojedziemy do końca pola, coś nam się odmieni, przerzucamy i wjeżdżamy pszenicę. Podbieracze łanu, tak samo tutaj. Wszystko na swoim miejscu. Lusterka. Tutaj szerokokątne, podwójne. Z tej strony to samo.
Podgrzewane, jakbyśmy chcieli jesienią kosić kukurydzę.
Podgrzewane lusterka.
Mamy lusterko też elektryczne.
Tak. Tutaj na słupku fajny taki wyświetlacz.
Tam mamy parametry kombajnu, tutaj ustawienia maszyny, jak przebiega nam omłot.
Tutaj.
Możemy sobie konfigurować poszczególne sekcje na monitorze, dopasować po prostu pod swoje potrzeby.
O właśnie. Mhm.
No zabiera ten kombajn, naprawdę. Coś pięknego. Nawet pod włos mamy ścieżkę, wszystko ciąga. Tutaj widzę w lusterku, że
Ładnie rozrzuca sieczkarnię, możemy sobie, jak wieje wiatr,
tak. Sieczkarnia rozrzuca ładnie, tutaj jeszcze...
wrzucamy sobie obraz kamery, która pokazuje nam na tył. Jeżeli nam na jedną stronę rzuca bardziej, możemy sobie z kabiny przekierować, żeby rzucało w miarę równomiernie.
Tak.
Rozrzutnik plew, jest regulacja też prędkości rozrzutnika plew, możemy sobie dostosować. Łopatki rozrzutnika plew też są sterowane. W sieczkarni mamy też dodatkowe takie łopatki, które nam poprawiają rozrzut, także na szerokość 9 metrów mamy praktycznie równomiernie masę rozdrobnioną i rozłożoną.
No, faktycznie. Teraz jedziemy 5 na godzinę i przy 5 na godzinach
Prosty rachunek, razy 9 metrów szerokość, wychodzi nam 4,5 hektara na godzinę.
4,5 hektara na godzinę. Super wynik. Nie, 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 ja wjechałem.
Przy tym, że zależy nam, żeby jak najwięcej nakosić, a nie wykosić.
No tak.
Czyli staramy się, żeby z tyłu nic nie było nasiane.
Tak, tak. O właśnie.
Bo możemy wyciągnąć spokojnie 7 hektarów na godzinę. Bęben da sobie radę. Ale niestety wtedy z tyłu coś by mogło zostać.
Zgadza się. Tak. Jeszcze wam zrobię kilka ujęć z zewnątrz i uciekam do swojego John Deere'ka 1177. Spróbuję dzisiaj swój rzepak. Robi wrażenie.
Pięknie to wygląda. Dobra, uciekam, trzymajcie się, na razie, cześć.